siedem z zestawem, wzmocnienie turbo dosyłacz, losowanie na dziewiątki, plan H będzie wjechanie od dołu na środek. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Dzięki turbosprężarce powinno pójść dość dobrze. Jest pewny wjazd, bohater celuje w potencjalnego lighta, meda. Bardziej meda, bo w tej bitwie nie ma lightów. Baczat na środku zajmuje latarnię. Będzie próba zablokowania. Baczat dostanie pechę. Za zero, no niesamowity pech. Ale Buci zajmuje sprytną pozycję, w której będzie mógł ostrzeliwać S T B K. To będzie trudny pojedynek, ponieważ S T B ma dobry D P M, przebija cię i to najlepsze bez golda, ale ty przebijasz jego. No i jest na jeden dobry strzał. No jedna pecha jest potrzebna. On tym S T B chyba się rozbije. Spadnie. B Z dostał S T B. Zaklinował się tutaj delikatnie. B Z bokiem. Mamy bardzo dobrą pozycję. Przebił nas, ale mimo wszystko jesteśmy na tyle dobrze ustawieni, że nic nam tutaj jeszcze nie grozi. Mamy dużo życia i siedem życia ma. Sporo. Dolna płyta. Tylko rykoszet. No jednak czuć, że nie ma tego stabilizatora. Boczek Lewandowskiego siedzi pięćset pięćdziesiąt sześć. No i ten lewy będzie miał bardzo tutaj trudno walczyć z tobą. Masz idealnie bicie, idealne bicie na jego bok. Ej, znowu pięćset prawie pięćdziesiąt. Coś ci się te losowania podkręciły na tym isie. Ja nie wiedziałem, że w nocy był buff dla Lewandowskiego, żeby tak pięknie zbierał. Lewandowski dostaje większy damage niż inne czołgi, bo w tę dziesiątkę trzysta osiemdziesiąt osiem. Ty masz premię za strzelanie w polskie czołgi po prostu. W radzieckie masz karę, w polskie premię. Bardzo trudny strzał, tylko dach widać. Ale teraz przodujesz pierwszy, więc możesz komfortowo w niego przymierzyć. On się odbił i jest bez golda, więc będzie ciężko dla niego. Bóg wie, że to jest dobry punkt, ale nie polosowało. Mówiłem, że za strzelanie w radzieckie czołgi jest niskie losowanie. Musisz w polski strzelić. <laughs> Waffentrager daleko, Haek. Trudny strzał. No i nie weszło. Nic z tego niestety, nie tym razem.
Panie Kafauro, widziałem, widziałem.
Strategy will always win.
O, ten Lewandowski będzie miał tutaj słabą sytuację. To jest drugi strzał w tego Batchata bez uszkodzeń. Co jest? Ten Batchat wygrał życie. Bardzo fajna reakcja. Podjechałeś, aby mieć bicie na Proga i Leoparda. Teraz będzie próba taranowania. Czy staranujesz tego Leoparda? Jest prędkość, jest masa. Jest efekt. trzysta uszkodzeń. Pięknie to zrobiłeś. Choć trochę było to niebezpieczne. Lodowa miała okazję.
Track is hit.
No i myślałeś, że ją staranujesz chyba, no niestety.
It's easy if you have a plan.
T trzydzieści tylko w gąskę. I ma stokowe działo z T dwadzieścia osiem Prototype. Strzał w ruchu. W T trzydzieści siedzi, kurde. Ładnie skontowałeś pancerz, odbiłeś w lewo, aby zablokować tą pechę i teraz spokojnie możesz pójść na wymianę. Strzelił T trzydzieści taran, ale lagi. Lagi, szefie, lagi, lagi. Są lagi. Ale dinga. Mamy panel. Rykoszet odbity, siedemnaście odbity. Taran odbity, rykoszet, odbity, rykoszet. Niesamowity pancerz tego radzieckiego potwora. I teraz dopiero przełamanie. K P Z dziurawi twój czołg, ale seria odbić była imponująca. No laguje coś tą bitwę. Musi... Jeszcze taran ładny. Musisz ochrzanić dostawcy, nie wiem jakiego masz. Haek. Sprytnie. No i sześćset dwadzieścia pięć z H E K. Kosmos. Szkoda tylko, że nie ma sześciu fragów. Bucik Seba. Muszę powiedzieć, że bardzo mnie zaimponowałeś tą bitwą. Uważam, że mogłeś zrobić więcej, gdyby nie chamstwo gry, bo w tego Batchata na przykład, no to naprawdę, no dwukrotnie nie weszło. Nie wiem czemu. A to przecież Batchat. Więc dostajesz ode mnie bitwę yy, ocenioną na dziesięć na dziesięć, czyli maksimum. I oczywiście zostaje V I P. Także teraz już zasłużenie gratuluję V I P-a na stałe. Status V I P-owicza.